Podejrzewam, że każdemu Polakowi Kraków kojarzy się z Wawelem. I słusznie, bo widoczne za mną wzgórze z Zamkiem Królewskim oraz Bazyliką jest niewątpliwie wizytówką dawnej stolicy naszego kraju. Dziś odświeżę ekstraklasową historię bardzo zapomnianego klubu. W 1953 roku Wawel Kraków wywalczył piłkarskie wicemistrzostwo Polski. Za ten niebywały sukces został zdegradowany. Dlaczego tak się stało? Posłuchajcie. Historia klubu zaczęła się na krakowskich Błoniach kilka miesięcy po zakończeniu I wojny światowej. Sport pełnił wówczas rolę ważnego spoiwa Polaków po 123 latach zaborów. Na Błoniach spotykało się wielu sportowców, a wśród nich dwie amatorskie piłkarskie drużyny, które regularnie ze sobą rywalizowały. Jedną tworzyli uczniowie krakowskich szkół, a drugą kolejarze oraz pracownicy zakładów drukarskich. Po jednym ze sparingów postanowiły połączyć siły i założyły klub nazwany Wawelem. Za dzień założenia uznaje się 13 lipca 1919 roku, gdy Wawel rozegrał pierwszy mecz, wygrany 7-4 z klubem lotników. W dwudziestoleciu międzywojennym występował w rozgrywkach lig krakowskich i rozwijał swoje liczne sekcje sportowe. Po II wojnie światowej w polskim sporcie, a zatem i w piłce nożnej, doszło do wielkich zmian. Na wzór radziecki kluby piłkarskie zostały wcielone pod skrzydła nowo powstałych zrzeszeń sportowych skupionych wokół wojska, milicji, kolei, fabryk, kopalń czy stoczni. To właśnie dlatego tak wiele z nich funkcjonowało wówczas pod zmienionymi szyldami, np. Kolejarz, Gwardia, Ogniwo, Górnik, Stoczniowiec itd. Dziś interesuje nas Wawel Kraków, który był klubem wojskowym, zatem przyjrzyjmy się, jaką strukturę narzuciło Ministerstwo Obrony Narodowej. Centralnym wojskowym klubem sportowym została warszawska Legia i to ona była oczkiem w głowie MON. Najlepsi sportowcy, bo nie tylko piłkarze, zrzeszeni w innych klubach wojskowych szybko dostawali powołania do reprezentowania ekipy ze stolicy. Choć dbano, by jak najwięcej drużyn możliwie najsolidniej reprezentowało wojsko na piłkarskich arenach, to właśnie Legia miała odnosić największe sukcesy. Na te sukcesy pracować miały przede wszystkim powołane w 1950 roku okręgowe wojskowe kluby sportowe, czyli Śląsk Wrocław, Zawisza Bydgoszcz, Lublinianka i Wawel Kraków.
Wawel został OWKS-em Kraków, jednak jak zawsze w materiale nie będę używał nazw narzuconych przez system. W 1951 roku spośród wojskowych klubów na najwyższym szczeblu ligowym występowała tylko Legia. Drugi front był wówczas podzielony na cztery ośmiozespołowe grupy, a najlepszą ekipą grupy czwartej, geograficznie południowo-wschodniej, został Wawel Kraków. W turnieju barażowym rozegranym z trzema pozostałymi mistrzami zajął drugie miejsce, dzięki czemu wywalczył historyczny awans do Ekstraklasy. Na wymarzony debiut piłkarzom Wawelu przyszło czekać rekordowo długo. Jak dobrze wiemy, jesteśmy w czasach systemu wiosna-jesień, zatem rozgrywki powinny wystartować w marcu. Powinny jednak nie wystartowały. Na przełomie lipca i sierpnia 1952 roku odbywały się Igrzyska Olimpijskie w Helsinkach. Socjalistyczne władze chciały pokazać światu swoją sportową potęgę, zatem wszystko podporządkowano przygotowaniom do tej imprezy. Najlepsi polscy piłkarze przez pół roku przygotowywali się do występu na olimpiadzie na zgrupowaniach w Warszawie, Chorzowie i Krakowie, przez co nie rozgrywano potyczek ligowych. Te odbyły się tylko jesienią, już po zakończeniu olimpijskich zmagań. I trzeba przyznać, że był to jeden z najdziwniejszych sezonów w historii Ekstraklasy. 12-zespołową stawkę podzielono na dwie grupy po 6 ekip. Ostatnie drużyny miały spaść z ligi, pierwsze rozegrać dwumecz o Mistrzostwo Polski. Nie z 11, a zaledwie z 5 rywalami przyszło zatem mierzyć się Wawelowi w swoim dziewiczym sezonie w Ekstraklasie. Debiut wypadł przyzwoicie. Beniaminek zremisował z Górnikiem Radlin 1-1. Długo przyszło czekać kibicom na pierwsze zwycięstwo swoich ulubieńców. Ci dopiero w ósmej kolejce, po 5 remisach i 2 porażkach, sięgnęli po komplet 2 punktów. Pokonali na wyjeździe Legię Warszawa, co nawet dziś tworzy pole do podejrzeń. Pierwsza myśl jest oczywista. Centralny Wojskowy Klub oddał punkty okręgowemu, by ten miał większe szanse na utrzymanie. Po dłuższym namyśle narracja jest zgoła inna. Rzućcie okiem na tabelę przed ósmą kolejką. Legia zajmowała drugie miejsce ze stratą 2 punktów do prowadzącej Polonii Bytom, zatem miała bardzo duże szanse na finiszowanie na pozycji lidera oraz wspomniany dwumecz o Mistrzostwo Polski.
Ponadto tuż przed starciem klubów wojskowych Polonia straciła punkty w Krakowie, na stadionie Wisły. Można więc śmiało powiedzieć, że nie tylko Legia nie podarowała Wawelowi punktów, a wręcz więcej. Krakowianie mogli podpaść Ministerstwu Obrony Narodowej, że pozbawili CWKS punktów. Na zakończenie rozgrywek Wawel zajął czwarte miejsce w swojej grupie, zatem umówmy się, że swój pierwszy sezon w Ekstraklasie zakończył wraz z Lechią Gdańsk na pozycjach 7-8. Nie ma znaczenia, że zdobył o jeden punkt mniej od Gdańszczan, bo ówczesny regulamin, poza kwestią mistrzowskiego tytułu finalnie zdobytego przez Ruch Chorzów, nie określał zasad kolejności w globalnej tabeli ligowej. Kolejny sezon w wykonaniu Wawelu był czymś nieoczekiwanym i wspaniałym. Krakowianie znów zabierali punkty Legii, a od początku rozgrywek 1953 utrzymywali się w ścisłej czołówce, by finalnie zająć drugie miejsce w tabeli. Nie do zneutralizowania był jedynie chorzowski Ruch, który, jak widzicie, mocno odjechał reszcie stawki. W teorii wicemistrzostwo Polski było dla wojska osiągnięciem, które mogło być do pozazdroszczenia dla innych instytucji. W praktyce Ministerstwo Obrony Narodowej zdenerwowało się nie na żarty. Zwróćmy uwagę, że Legia zajęła piąte miejsce w tabeli. Ministerstwo stwierdziło, że nie może być tak, by klub okręgowy plasował się wyżej od klubu centralnego, zatem niedługo po zakończeniu rozgrywek ogłosiło, że w kolejnym sezonie Wawel nie wystartuje w zmaganiach Ekstraklasy. Oczywiście wielu piłkarzy, jak na przykład Stanisław Bittner, Edmund Kowal czy Robert Grzywocz, automatycznie zostało wysłanych do Legii. Po wzmocnieniach z wicemistrzowskiej ekipy stołeczna drużyna miała walczyć o Mistrzostwo Polski. Tymczasem na półmetku sezonu 1954, rozgrywanego przez nieparzystą liczbę zespołów, zajmowała ostatnie miejsce w tabeli. Dzięki dobrej jesieni zachowała ligowy byt, a rok później po raz pierwszy założyła mistrzowską koronę. Wawel natomiast nigdy nie wrócił już na najwyższy szczebel. Dziś występuje na futbolowych nizinach, w B-klasie. Zgodnie z tradycją podsumujmy sobie ekstraklasową historię Wawelu. Klub z Krakowa rozegrał 32 mecze, w których odniósł 13 zwycięstw, zanotował 11 remisów i poniósł 8 porażek.
Najlepszym strzelcem jest autor 16 trafień, Egon Piechaczek. Wspomnieniem po ekstraklasowych czasach Wawelu jest jego stadion, który niestety został pozbawiony swojego serca, pięknej drewnianej trybuny. Gdy w czerwcu 2022 roku byłem na meczu byłego ekstraklasowicza, przez obiekt przewinęło się w sumie około 30 kibiców. Jest wielce prawdopodobne, że wielu rywali z krakowskiej B-klasy nie zdaje sobie sprawy, że mierzy się z byłym wicemistrzem Polski. Niestety odnoszę wrażenie, że sam Wawel nieszczególnie dba o swoją historię, z której przecież powinien być dumny i stale ją nagłaśniać. Sympatykom tego klubu życzę zatem, by bardziej dbano o jego piłkarską sekcję i by w przyszłości występował chociaż kilka klas wyżej.
Z Krakowa, przynajmniej na razie, to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że zdecydowaliście się obejrzeć ten materiał. Będę bardzo wdzięczny, jeśli dla zasięgów zostawicie łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrypcję. Aby zrealizować kolejny odcinek serii Eks Ekstraklasy, udamy się 500 km na północ, do Olsztyna.